Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Piątek, godzina 16, to być może nie jest najlepsze miejsce na webinar, ani na live, ani na cokolwiek innego, ale ponieważ obiecałam kilku osobom podzielenie się wiedzą, więc ci, którzy dzisiaj jeszcze mają miejsce w mózgu na obejrzenie kolejnego webinaru albo kolejnego live'u, to mogą to zrobić teraz, a cała reszta obejrzy sobie nagranie. Zapraszam Was na bardzo szybki przegląd kilku podstawowych porad, informacji dotyczących tego, jak w świecie, który całkowicie przeszedł na online, to jak w takim świecie poprowadzić takie webinary, których ludzie będą chcieli słuchać, a szczególnie jak takie webinary poprowadzić dla biznesu. Bo takim doświadczeniem się szczególnie z Wami chcę podzielić. Na slajdzie widzicie takich 6 elementów, które dla mnie przy projektowaniu każdego webinaru, czy też przy prezentowaniu każdego webinaru są niesłychanie, niesłychanie ważne i jak sobie będziecie spoglądać na swoje webinary, albo na swoje projekty, albo na to, co Wy chcecie zaprezentować ludziom, to fajnie jest sobie je ułożyć właśnie w takie 6 elementów. Treść, wasz głos, interakcja z uczestnikami, struktura tego webinaru, historie, które opowiadacie, czy wreszcie warstwa wizualna. Jak widzicie, dzisiaj u mnie jest niesłychanie żółto, ale to dlatego, że no w końcu jest prawie końcówka maja, za oknem przynajmniej u mnie słońca dużo nie ma, więc tak sobie tutaj dołożymy go kolorystycznie. Żeby nie wiem co, żeby nie wiem jak będziecie mieli piękny webinar, żebyście nie wiem jak dużo fajerwerków napakowali w to, co chcecie przekazać, żeby nie wiem jak piękne grafiki tam były, to pamiętajcie, że tak czy inaczej najważniejsza jest jednak treść, czyli ta warstwa wartości, czyli to, co wy tak naprawdę chcecie dać tym osobom, które ten webinar mają odtworzyć, obejrzeć, zapisać się i tak dalej. Co jest szczególnie ważne? Co jest szczególnie ważne wtedy, kiedy wkoło mamy natłok webinarów, czyli kiedy tylko otworzycie swój komputer, telefon albo cokolwiek innego, to natychmiast Was dopada jakieś zaproszenie na bezpłatny webinar, więc wszyscy mamy pewnie podziurki w nosie albo jeszcze wyżej tych wszystkich darmowych lekcji i darmowych treści, więc warto pokazać Waszym uczestnikom, że tam jest jakiś powód, który da im jakąś wartość, tam jest coś takiego, co jest dla nich ważne, tam jest coś takiego, co będą mogli wykorzystać dla siebie I ta wartość, a nie tylko piękne slajdy, fajny głos, mądry prezenter, sympatyczna interakcja z ludźmi, niekoniecznie akurat to jest najważniejsze. Czyli pierwsze pytanie, które sobie zadają wasi oglądający, uczestnicy i pewnie wy też teraz, jak to oglądacie, to jest pytanie, co tam jest dla mnie? Czyli co ja z tego będę miał? Pamiętajcie, że oni wam płacą, po angielsku jest pay attention, czyli że płacą wam swoją uwagą. I jak my za coś płacimy, no to chcielibyśmy mieć jakiś zwrot z tej inwestycji. Więc jeśli mam coś obejrzeć, to to pytanie zdecydowanie pojawi się w głowie każdego waszego oglądacza, ale jeśli ono się pojawia w głowie, to już jest trochę za późno, bo ono najpierw powinno się pojawić u was, w waszej głowie, w waszym planie i zanim wy w ogóle wyskoczycie z jakimś webinarem, to warto, żebyście sami sobie to pytanie zadali i na nie odpowiedzieli. Jak długo jesteśmy w stanie znieść wykład online? 30-35 minut to jest maks. Pamiętajcie, że świat offline i świat online rządzą się zupełnie innymi zasadami i zupełnie inaczej ludzie odbierają wszystko to, co widzą czy też co słyszą. Więc jeśli wasze webinary, a jest to tylko wykład, trwają dłużej niż te 30-40 minut, no to możecie mieć pewność, że wasi słuchacze właśnie odpowiadają na maile, robią zakupy na Allegro albo krążą już gdzieś w tej przestrzeni, którą daje im komputer, telefon czy cokolwiek, na czym oglądają was i wasz webinar. Rzecz, o której często zapominamy i która przesadnie jest traktowana w webinarach amerykańskich, chociażby jeśli oglądacie, a zbyt mało jest pokazywana w polskich, czyli kto prezentuje i dlaczego mam go słuchać, czyli kto jest tą osobą prezentującą, dlaczego ja mam tej osoby słuchać. Jak oglądacie amerykańskie webinary, to tam przez pół webinaru jest informacja o osiągnięciach tej osoby, o tym, jaka jest cudowna, wspaniała, ile miała publikacji, ile miała wydań i tak dalej. I tak naprawdę możecie spokojnie włączyć się mniej więcej po 15-20 minutach, nic nie stracicie, jeśli tą osobę już znacie. Dla mnie zdecydowanie ważne jest to, że informacja o tym, kto wam prezentuje, kto wam przekazuje swoją wiedzę, ma sprawić, że uczestnicy poczują się komfortowo. Czyli że jeżeli ja wam powiem, ej, w kwietniu przeprowadziłam 43 webinary w takich mocno biznesowych strukturach i z każdego z tych webinarów wyciągnęłam bardzo ważny wniosek, który sprawił, że każdy kolejny był lepszy i teraz się tym z wami podzielę, no to jest w zupełności wystarczająca informacja i nie muszę wam swojego całego życiorysu teraz przekazywać. Druga bardzo ważna rzecz, struktura.
Kochamy struktury. Nasz mózg lubi wiedzieć, gdzie jestem i dokąd teraz idę i co będzie dalej. A im dłuższy jest wasz webinar, im więcej chcecie przekazać wiedzy, tym ta struktura jest ważniejsza. W związku z tym taka mapa drogowa waszego webinaru, układana w różnej formie, to może być struktura typu problem, rozwiązanie, albo to może być struktura typu przyczyna, skutek, ale ważne jest to, żeby wasi słuchacze mniej więcej wiedzieli, gdzie my teraz jesteśmy i dokąd my tak naprawdę idziemy. Czyli jeżeli wam powiedziałam na początku, że opowiemy sobie o 6 ważnych rzeczach, a jesteśmy na drugiej, no to być może nie jest to dla was wystarczające, ale ponieważ ten live jest bardzo krótki, to pewnie to jest ok. Natomiast jeśli planujecie dłuższe webinary, to zadbajcie o tą strukturę zdecydowanie bardziej. Ponieważ natłok informacji i dostęp do informacji przez formy online powoduje, że wasi słuchacze mogą mieć tyle wkoło rozpraszaczy, że zadbajcie też o to, żeby każde wasze słowo, każde wasze pytanie, każda wasza metafora faktycznie prowadziły do celu. Webinary, które są totalnym laniem wody albo robieniem z jednego obszaru długiej historii, dłuższej niż pan Tadeusz, do tego pisanej trzynastozgłoskowcem, mogą spowodować, że wasi uczestnicy szybko się wyłączą. Jeśli znacie historię filmu O jeden most za daleko i scenariusza do tego filmu, to być może wiecie, że początkowo w tejże historii było tak, że opisane były wszystkie mosty, czyli kilka mostów, które zdobywały wojska. Scenariusz był już prawie gotowy, wszystko już było gotowe do klepnięcia, zatwierdzenia i tak dalej, ale na szczęście reżyser i scenarzyści stwierdzili, że nie, że lepiej się skupić na jednym ważnym moście i opisać historię na jednym przykładzie, niż robić z tego długą, martyrologiczną historię zdobywania, czy też historię wielu, wielu mostów. Więc zachęcam Was do tego, żebyście przypominali sobie zawsze to, kiedy planujecie swój webinar i kiedy chcecie przekazać ludziom wszystko, co wiecie, bo doskonale wiecie, że dużo wiecie, więc chcecie się dzielić wszystkim. Tymczasem jeden most Wam w zupełności wystarczy. Nie idźcie w takim kierunku, że chcielibyście, żeby wszyscy wiedzieli tyle samo, co wiecie wy. Kolejna ważna rzecz związana z tym pay attention, czyli z takim zachęcaniem ludzi do słuchania Was. Pamiętajcie o zasadzie 3P. Powiedz, co powiesz. Powiedz to i powiedz, co powiedziałeś. Czyli na początku opowiedz, o czym będziesz mówił, potem to opowiedz, ale potem jeszcze podsumuj, tak? Pamiętając o tym, że ta uwaga w świecie online jest dużo mocniej rozpraszana niż wtedy, kiedy jesteśmy z tym człowiekiem offline i my go widzimy i możemy z nim rozmawiać.
Dla biznesu szczególnie ważne i tutaj szczególnie ważne wtedy, kiedy ludzie, którzy mają was słuchać, nie mają na nic czasu i kiedy bardzo uważnie wybierają, na co poświęcą swój czas. Starajcie się przy każdym kolejnym etapie waszego webinaru zachęcać ich do zostania jeszcze troszkę, do zapłacenia wam tą uwagą jeszcze troszkę, chociażby w taki sposób, że opowiem wam teraz o tym, a powiem wam o tym, bo jest to ważne, dzięki temu zyskacie to, dzięki temu unikniecie tego. Czyli za każdym razem, w każdym momencie śmiało dodawajcie wszystko to, co jest związane z korzyściami z tego, że ten człowiek zapłaci wam swoim czasem i usłyszy dalej. Konkrety, konkrety i konkrety. Czyli jeśli chcecie, żeby ludzie się w jakikolwiek sposób angażowali w to, co wy im dajecie, żeby w jakikolwiek sposób pisali na czacie, wypełniali ankiety i tak dalej, to pamiętajcie, że tutaj są potrzebne bardzo dokładne instrukcje. I oprócz tego, że to mówicie, to też zapiszcie to na ekranie, tak żeby się temu człowiekowi to wyświetlało. Czyli jeżeli chcecie, żeby ludzie wam wypełniali jakąś ankietę, to biorąc pod uwagę, że ich uwaga zdążyła w międzyczasie zostać rozproszona 5 razy, to albo będziecie to powtarzali kilkanaście razy, albo napiszcie na czacie, napiszcie na ekranie, co mają zrobić, dajcie dokładną instrukcję po to, żeby mogli to śmiało i bez przeszkód zrobić. Im dłuższe wasze wystąpienie, tym więcej zadawajcie ludziom pytań, angażujcie ludzi. Jeżeli sami nie możecie tego zrobić, to angażujcie przez czat, angażujcie przez ankiety, czyli wyciągacie ludzi z tego Allegro, Zalando, odpisywania na pocztę i tak dalej, po to, żeby wrócili z powrotem do Was i odpowiedzieli na przykład na jakieś Wasze pytanie. Korzystajcie z czatu, korzystajcie też z pytań do słuchaczy, aczkolwiek nie róbcie tego, co właśnie wczoraj widziałam na jednym z webinarów, kiedy pani prowadząca webinar zadawała jakieś pytanie, a potem milkła mniej więcej na 10 minut, czekając, aż wszyscy napiszą to na czacie. Tego nie róbcie, do tego nie służy webinar, to przenieście to na formę bardziej warsztatową, natomiast na webinarze maksymalnie 1 minuta na odpowiedzi, co więcej, show must go on, czyli jeżeli ludzie piszą sobie odpowiedzi, to wy w tym czasie nadal im coś opowiadajcie albo nadal mówcie, komunikujcie się z nimi, niech to nie będzie cisza, niech to nie będzie tylko wasz obrazek czekający, aż się coś dalej będzie działało. Mowy ciała wprawdzie na webinarze nie widać, albo tak wam się wydaje, ale pamiętajcie, że jednak troszkę widać. Czyli jeśli widać wasze ręce, no to je wykorzystujcie do tego, żeby wspierać sobie to, co mówicie. Jak sobie zaplanować webinar?
ćwiczenie, które ja zawsze robię z osobami, które przygotowuję do prowadzenia takich webinarów. Burza mózgów i powiedz wszystko to, co chciałbyś przekazać, a potem co najmniej 2/3 z tego wywal. Jak już wywalisz z tego wszystkiego te 2/3, to ułóż to i pokaż innym, którzy widzą ten temat po raz pierwszy w życiu, albo też takim, którzy temat znają doskonale i posłuchaj, co oni ci o tym powiedzą. Jeśli to jest ważny dla ciebie webinar, jeżeli to jest jakaś oferta dla firmy, z którą chcesz współpracować, to zdecydowanie warto na to popatrzeć pod tym kątem. Przyznam Wam szczerze, że bardzo często uczestnicząc w webinarach wtedy, kiedy mam coś kupić, czyli wtedy, kiedy mam kupić jakąś usługę, zmorą dla mnie jest to, że muszę wysłuchiwać tysiąca rzeczy, które tak naprawdę są mi zupełnie niepotrzebne. I mam wtedy wrażenie, że zapłaciłam za dużo swojej uwagi, bo ktoś nie odrobił swojej pracy domowej, do której zachęcam. Wiecie już też z pierwszego slajdu, że głos, który macie, jest też niesłychanie ważny. Tak naprawdę ludzie wybaczą wam, że nie będą was dobrze widzieć, ale nie wybaczą, jeżeli nie będą was dobrze słyszeć. Więc zadbajcie o dobry mikrofon, ale mikrofon to nie wszystko. Zadbajcie o to, żeby wasz głos był klarowny, żeby był zróżnicowany, zmodulowany, czyli żeby to nie było raczej kazanie mówione jednym tonem, w jednym poziomie, cały czas takie samo, no chyba że prowadzicie warsztaty z hipnozy, wtedy jest to zupełnie inna sprawa. Tak? Oduczcie się też wielu nawyków z prezentacji offline, oduczcie się tego wszystkiego, co umieliśmy świetnie robić, kiedy prezentowaliśmy w świecie offline. Świat online i prezentacje w świecie online nie są zdecydowanie tym samym. Ludzie albo czytają, albo słuchają. Bardzo często jest tak, że widzę na webinarze całe mnóstwo wyświetlonych na ekranie treści. Do tego jeszcze prelegent do mnie cały czas dużo mówi, a ja muszę wybierać, czy teraz słucham, czy czytam. Tak, nie zrobię dwóch rzeczy jednocześnie, nie mam takiego mózgu, który ogarnie mi jednocześnie przetwarzanie informacji słuchanych i przetwarzanie informacji czytanych, więc pamiętajcie też o takich prostych rzeczach, których możecie się oduczyć. Żyjemy w świecie totalnie wielostrumieniowej kultury informacyjnej i załóżcie też, że wasi uczestnicy, tak zapewne jak wy, w międzyczasie zrobili 1000 innych rzeczy, w międzyczasie pogarniali sobie na innych urządzeniach swoje inne zadania, więc jeśli tam się ma pojawić coś, co mają zapamiętać, jeśli ma się faktycznie chcecie, żeby to im zostało w głowie, to pamiętajcie o tym, żeby na końcu jeszcze podsumować wszystko to, co już powiedzieliście. Ja teraz nie będę tego robić, bo jest piątek, jest godzina 16, Więc raczej pamiętajcie o takich krótkich seriach mocno skoncentrowanej uwagi. Liczę na to, że te 15 minut ze mną spokojnie wytrzymaliście. Do tego możecie dorzucić fajną prezentację wciągającą, taką, która jest w ruchu, tylko broń Boże, bez żadnych skaczących animacji, bo to raczej chyba nie wciągnie bardzo waszego uczestnika. I pamiętajcie też, żeby prosić innych o pomoc. Czyli jeżeli sami nie jesteście w stanie ogarnąć jednocześnie czatu, pytań i wszystkiego innego, to pamiętajcie też, że pełnicie na webinarze całkiem sporo ról. I jesteście jednocześnie prezenterem, jesteście gospodarzem, który tych ludzi wita, jesteście marketerem, no bo coś sprzedajecie, tak? Jesteście producentem tegoż webinaru i jesteście też administratorem, który jakoś tym wszystkim musi zarządzać, więc fajnie, jak macie pomoc, fajnie, jak jest ktoś, kto wam ten czat ogarnie, możecie współpracować z inną osobą na zasadzie wzajemnej wymiany usług. Ja będę ogarniał ci czat na twoim webinarze, a ty będziesz ogarniał mi na moim. Do tego was zachęcam. Nie ma to jak zespół, team i wszystko pójdzie wam łatwo, czego wam życzę. I po 16 minutach live'u zdecydowanie się rozłączam, życząc wam wszystkim przyjemnego weekendu. Mam nadzieję, że ten krótki, szybki webinar wam się do czegoś przydał. A jeśli wam się do czegoś przydał, to napiszcie w komentarzu pod i wtedy ja się zachęcę do częstszego występowania w tej grupie. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia przy kolejnej okazji.